Pod twoją obronę uciekamy się. Ekshibicjonizm.
Witajcie na kanale Biegam po wsi. Dzisiaj będziemy eksplorować oto taki budynek, dom. Tutaj są schody, ale pójdziemy tutaj za chwilę. Siema. <laughs> Wejdźmy sobie na razie tutaj. Domek jest troszkę zniszczony, aczkolwiek z zewnątrz nie wygląda tak źle. Więc na razie będziemy tylko się przechadzać i zobaczymy, co tu ewentualnie mamy do nakręcenia.
Myślisz, że tu nikt nie mieszka?
Słucham?
Myślisz, że tu nikt nie mieszka?
No chciałbym wierzyć w to, że nikt tutaj nie mieszka. E, tutaj mamy bardzo ładny zestaw. Zestaw wypoczynkowy. Zobaczcie, jak on wygląda. O, zobaczcie, jaki ładny mały kubeczek. Widzicie? Podoba mi się. Jakaś bluza. Dosyć elementów zawilgoconych. To jakieś zniszczone, coś zniszczonego. Papier toaletowy, kilka rolek. Zobaczcie na tą meblościankę. Musimy tutaj bardzo uważać ze względu na to, że jest dużo szkła, jak to zwykle bywa. O, gazeta. Gazeta z którego roku? A to jest też jakaś taka, też jakiś taki gość niedzielny, czy coś takiego. Który to jest rok? dwa tysiące dziewiąty, gość niedzielny, ósmego marca, Dzień Kobiet.
O kur... Ty masz... Ty masz gościa niedzielnego?
Tak? Tak?
Ja tu mam inną.
Jaką gazetę masz? Co tam masz ciekawego?
Nie, nie mogę ci pokazać, będziesz musiał blerować.
No co ty? Ale najwyżej, najwyżej e...
Ekshibicjonizm Zosi.
ojoj, no to tak przytrzymam, żeby to wyblerować. Ale chyba już wiecie, co to jest za gazeta.
Nie wiem, nie znam tytułu, ale może być jakiś twój weekend albo coś.
To w sumie dobrze, że nie znasz tytułu.
I wśród y, gości niedzielnych mamy takie znalezisko. Tutaj mamy jakiś fragment jakichś innych gazet, Eurobiznes i takie tam sprawy. Tutaj.
Czy jest mały gość.
Aha. Czy ktoś na grubo poleciał. Ale zobaczcie, jaki ładny jest kubek tutaj. Ze znaną postacią z bajek. Czy to jest plastikowe? Tak, to jest plastikowy kubek. Zobaczcie, jaki ładny kubek. E, Kopernik Toruń, wafel orzechowy w czekoladzie.
Z koziołkiem Matołkiem.
Z koziołkiem Matołkiem, dokładnie. Bardzo pozytywna postać zresztą.
No to był przecież głupek.
Zostawimy sobie tutaj. Słucham.
Że on był głupek.
Ale był pozytywny. Mamy różne rzeczy, nie wiem co tutaj jest, akurat w szufladach. Tu jakieś inne też rzeczy. Co my tu mamy? A, to jakiś szampon dla dzieci. Taka próbka.
Zobacz. Zobacz, jaki stylowy żyrandol. Pasowałby do... Pasowałby do jakiejś takiej e, karczmy, nie?
Wow. Tak, ale wygląda niesamowicie, powiem ci. Wygląda bardzo ładnie. No taki drewniany. On wygląda jak dyby.
No.
On jest tak zrobiony faktycznie, wiesz, jakby tutaj można było od tej strony jeszcze coś tak założyć. Tutaj głowa jest, prawda? A tutaj ręce.
No tak, jakby połów, połówka dy, dybów.
Takie dyby. Tak, połówka. Albo wiesz co? Te takie dyby yy, na takiego krowę, <laughs> nie krowę, tylko tego, byka.
No, bo to na człowieka nie jest, bo każdy człowiek przełożyłby przez to rękę, wiesz?
No, dałby radę po prostu wyjść.
Mhm.
Przejdźmy sobie tutaj, zobaczyć. E, tutaj mamy łazienkę z tego, co, co widać. Można sobie zobaczyć, jak to wygląda. Nie będę tam wchodził głębiej. Są tam jakieś płyny, ale to w sumie nic ciekawego.
Ale tutaj były dzieci. Bo są pewnie.
Myślisz, że tutaj dzieci były?
Tutaj są klocki, mnóstwo klocków. Tutaj jest taki gryzak dla dziecka.
Ja widzę, tam jest taki gryzak. On jest z takimi kluczami jakby.
No.
Mam nadzieję, że te klucze będą tu do czegoś pasować, do jakichś drzwi i będziemy mogli e, otworzyć tutaj niejedno z drzwi.
W niejednych ustach dziecięcych to było.
<laughs> Przypuszczam, że tak.
E, I tam masz klocki, widzisz? I zaczep do smoczka.
A, i klocuszki.
No, to było małe dziecko.
Właśnie. No powiem ci, tak, tak, na pewno tak było.
Hmm?
Dobrze, ja będę już opuszczał ten pokój, bo mimo, że jest e, dużo tutaj artefaktów, to mimo wszystko ciekawią mnie inne pokoje w tym domu.
Idziemy do kolejnych pomieszczeń. Tutaj następne pomieszczenie z bardzo fajnym, z bardzo fajnym fotelem. To takie na wypasie można powiedzieć. Nie wiem, co ma na celu tutaj ten, to zaznaczenie. Może chodzi o kable, które tutaj gdzieś tam są pod ścianą. Aczkolwiek myślę, że już ich nie ma. Tu jakiś fragment rogówki. Bardzo ładnie dzisiaj słońce świeci. Tylko ten parapet, on jest takim dużym parapetem, szerokim parapetem, co by mogło wskazywać, że raczej to jest, zresztą z lastriko, jak, jak widzicie, że raczej jest to, że raczej jest to jakieś pomieszczenie biurowe. Tak coś mi się wydaje. Zobaczcie tutaj na te, na tą, nie wiem co to jest. O, tu mamy kołowrotek. Kołowrotek e, do wędki taki. Wędkarski kołowrotek. Przynajmniej tak mi się wydaje, że to jest. Nie znam się na tym. Więc jak ktoś, e, jakaś firma Tom Sawyer, kołowrotek? Myślę, że to jest kołowrotek. No nie wiem. To już musicie sami ocenić i powiedzieć mi, czy, czy mylę się, czy się nie mylę. No nie wiem. Dobra, będziemy szli dalej tutaj do kolejnego pomieszczenia za drzwiami, które są e, jakby autonomicznym mieszkaniem. Zresztą to widzicie, że tak, tak to wygląda. Przejdźmy sobie dalej. Tutaj taki nawet przytulny pokój się wydaje być. Tutaj mamy meblościankę wsadzoną, no i lustro w meblościance. Cześć. O, tutaj ktoś nalepiał sobie jakieś rzeczy, ale sobie tak myślę, że tutaj, czy przypadkiem tutaj nie był mechanik, który zajmował się e, samochodami, naprawą samochodów i specjalizował się samochodami e, marki B M W. Tak to wygląda. A jeśli chodzi o markę B M W, to ja zawsze im na drodze na wiele pozwalam, bo sobie myślę, mają B M W, to jest pewien styl myślenia, więc jak chcą jechać pierwsi, to ich wpuszczam na rondzie czy gdzieś tam. Trzeba pomóc rozwijać pasję. <laughs>
Słuchaj, ty przypuszczałeś, że to jest mechanik po tych naklejkach?
Wiesz co, ja tak domyśliłem się, bo tu są jakieś takie numery. Ja nie wiem, czy przypadkiem to nie jest tak, że to są jakieś numery, które coś znaczą. No zobacz, tu jest jeden.
Nie, ja myślę, że ktoś sobie po prostu to przyczepił w swoim pokoju. Tu jest, widzisz, jakaś meblościanka wpasowana.
No a co to numery znają? Znaczą? Co, to, co te numery by znaczyły?
Nie wiem, no ktoś zbierał.
No bo jakby nie było, to jest cały czas ten sam samochód, zauważ.
I cały czas te same numery w różnych konfiguracjach.
Widzisz?
One nic nie znaczą, Ariel.
Nie znaczą nic?
Nie, bo one są w różnych, wiesz...
Mhm.
Tutaj jest w środku piątki, tu jest jeden pięć jeden pięć, tu jest pięć jeden pięć jeden.
Aha, no tak.
Tu są w środku jedynki. To jest w ogóle nie, to...
Czy nie ma to kompletnie znaczenia?
Myślę, że nie. Znaczy dlatego, który to pisał, to miało, ale...
Mhm. To jakiś był ten barek? A w barku co?
Obrazek.
Święty obrazek. Popatrz na tę matczyną twarz. A ten nie działa, widzisz?
Dobra, chodźmy. Uwaga, bo tu gdzieś e, był kot.
No tak, żeby on nam nie wyskoczył. Wiesz co, ja postaram się iść tam.
Mhm.
E, tutaj zejście do piwnicy, słuchaj.
Mhm.
To może sobie zostawimy na koniec. Ona wygląda dosyć stabilnie, ale mimo wszystko myślę, że, że trzeba na końcu.
Dobra, zobaczmy to na końcu.
Tu jest kolejne wyjście na zewnątrz. Widzisz?
Mhm. Ja nic nie czuję, ta maseczka tak śmierdzi.
No, ale powiem ci, tu jest, tu musiało być pięknie. Zobacz jak te drzwi. Zobacz jak to one są takie szerokie. Czyli wchodziło się do takiego ogromnego salonu.
One były dwuskrzydłowe, bo patrz, tutaj jest zawias i tam masz zawias, czyli one się tak zamykały.
Dwuskrzydłowe. No. Czyli w ten sposób musiało to wyglądać, ale chwila, tu się paliło.
Tak.
Tu się paliło. Tam jest kolejne pomieszczenie.
Mhm.
Tutaj mocno już ten sufit się zawala, ale myślę, że jest to związane z tym, że może straż pożarna lała wodę od góry, żeby to zgasić, bo tak by to wyglądało, prawda?
Mhm. No.
I wydarzyło się to najprawdopodobniej święta, bo mamy tutaj choinkę.
Chyba, że ona tu wyrosła.
Myślisz, że ona tutaj wyrosła?
No nie wiem, trzeba zobaczyć, czy jest jakiś doniczek.
Tylko z drugiej strony, czy, czy choinka po takim długim czasie nadal wyglądałaby w ten sposób?
Tak. Jak dotkniesz te igły, to pospadają.
A tutaj nie jest przypadkiem to jakiś element telewizora? Nie, jakaś miska. No ale myślę, że te meble oryginalnie tutaj były. Tak coś mi się wydaje. Tak, tak, tak myślę. Tu są jakieś żele.
No ona nie wyrosła, ona jest w donicy. Czyli to musiała być świąteczna sprawa i ona była umiejscowiona między oknami.
A, to by pasowało.
Więc tak to było, wiesz? Tutaj był duży salon.
Ale pot-, potrafię sobie wyobrazić to, że musiał być naprawdę atrakcyjny salon.
No.
No niestety teraz bardzo zniszczony.
Słoneczny.
No na pewno słoneczny. Z takimi drzwiami. No teraz jak tak przypatrzę się temu wszystkiemu, e, To nie wiem, co ten napis tam miał oznaczać. Nie chcę go nawet tłumaczyć.
No.
Ale myślę sobie takie coś, że tutaj, tam znowu jest, patrz, nie potrafię się skupić, tam jest obudowa z telewizora, widzisz?
Mhm.
To jest ewidentnie telewizor.
To mogło być jakiegoś tego.
Że tu kilka było tak naprawdę mieszkań. To nie było jedno mieszkanie, jedna rodzina, tylko kilka rodzin mieszkało. Być może e, tam są jeszcze, być może pracowali w jednym miejscu.
Mhm.
O, tutaj mamy jakieś kieliszki tam. Tutaj przyroda już się wdziera do, do tego pokoju. Dobra, idziemy dalej. Zobaczmy, co tu nas czeka. A tutaj też mocno zniszczone. Fotel z widokiem na pole. Zobaczcie, ktoś sobie zrobił tutaj miejscówkę. Gdyby na przykład, oczywiście nie usiądę, ale gdyby tutaj siedzieć, wyglądałoby to w ten sposób. Patrzysz na drzewa, na ogromne okno, być może tam sarny przychodzą, no i masz świetny widok. Musiało tu być naprawdę fajnie. Bo nawet teraz robi to na mnie ogromne, może nie piorunujące, ale na pewno wrażenie.
No, widok taki uspokajający, naprawdę.
I zauważ, gdyby nie moja gadka, to tutaj byłoby naprawdę przyjemnie i cicho.
No ptaki tylko słychać.
Ptaki, no. Też przyroda się budzi.
Mhm.
Olu, powiedz mi, co jest grane tutaj z tym? To jest jakiś napis wydziergany?
Wygląda jak tak, ale dziwna sprawa.
No zobacz, tu, tu jest jak... Nie wiem, co to jest, coś. Tu masz kolejne coś. Tutaj jest jakby i jakieś. E, troszkę tego nie rozumiem. Jakby miejsce po jakichś literkach? Czy co to jest?
Nie mam pojęcia, no. Postaramy się później to zgłębić.
No w każdym razie ta ściana za tobą wygląda tragicznie.
Mhm.
Zobacz, jak to wygląda przerażająco.
Mhm. Tak, bo tutaj się też paliło, to jest to miejsce, gdzie...
Będziemy musieli uważać na górze, bo jakoś tak czuję, że no stabilnie, wiesz co, są te szyny takie, które już znamy z innych eksploracji.
Ale wygląda stabilnie. No.
Troszkę mnie ta numeracja tych pokojów dziwi, że tu jest dwójka. Gdzieś tam widziałem czwórkę, trójkę. Myślę, że to ma jakieś znaczenie. A tu mamy co? Tutaj pewnie była jakaś łazienka. Zobaczmy sobie tutaj, jak to wygląda. Może była łazienka, może nie. Dużo takich zniszczonych rzeczy w każdym razie.
Jakieś czajniki. No ale nic specjalnego, powiedzmy. Nie wiem, co to tutaj miałoby być. Ktoś sobie zrobił takie coś. Na początku myślałem, że to jest do podnoszenia się. A chyba głodnemu chleb na myśli. Tutaj jakaś czaszka. Więc całkiem możliwe, że e, faktycznie chodziło tutaj o, o prąd albo poprowadzenie nowego prądu. Może ktoś miał taki pomysł. Tu znowu czaszka i znowu jakieś takie przejścia. E, tutaj znaczone jest coś, ale nie mam pojęcia, co to tak naprawdę jest. No i kolejna sprawa, znowu tutaj na tym krześle, tamto jest na ścianach, a tutaj na tym jest znowu krzyżyk czerwony. Nie wiem, o co chodzi tak naprawdę.
Może wiesz co, może oni.
No ale pytanie, po co ktoś by to robił? Nie wiem.
Nie wiem, może wywozili, zaznaczali. Czy ja wiem. Tu jest dalsza część, to jest ten sam komplet.
No to jest ten sam komplet.
Mhm.
Zresztą, nie wiem, on jest tak lata osiemdziesiąte chyba, nie?
Ale taka amerykanka.
Nie, tam, tamten po fakturze komplet to są lata dziewięćdziesiąte.
Tak, wiem, wiem.
Te takie kwiaty kolorowe. Idziemy do góry.
No, idź. Idź pierwszy.
Dobra. Tutaj też jest zejście do piwnicy. Tak, tu też, też jest zejście do piwnicy. No ale to może potem...
Myślę, że one się łączą.
Myślisz?
Aha.
Może faktycznie tak jest. Że jest jakieś połączenie. A o, tutaj na balkon wyjście.
No. Stabilny dość.
Stabilne?
Mhm.
Ja może wejdę. Tak, żeby mnie nie było widać oczywiście. Balkon piękny. No i wejście na dach. Ale to z racji tego, że nie chcemy być jakoś tam widoczni, widziani z zewnątrz, aż tak, to może nie będę wchodził na ten dach. Ale wam pokażę strukturę tych barierek, które wyglądają całkiem, całkiem. I co tam?
A tutaj
Uważaj, żebyś nie spadła tam ze schodów. Tu dalej jakieś pomieszczenia z fotelami. Mm, takie fotele już gdzieś widziałem na jakiejś eksploracji. Ten fotel jest bardzo gustowny. Podoba mi się to, że tutaj jest ta aplikacja, że to jest drewniane. Co tu mamy? Nie, tu jest po prostu łazienka. Taka z tych e, niebieskich.
Mój pokój.
Co tutaj? Kolejny pokój z pięknymi meblami.
Mhm.
Oczywiście już w stanie agonalnym.
No, pokój i nocnik.
Wiesz co, mnie on ten dom tak przypomina, oczywiście nie wiem, co jeszcze znajdziemy, taką ubogą wersję e, domu e, pełnego pleśni.
Tak, mi się on też tak skojarzył. No,
I jakoś tak. Tylko mówię o ubogiej we... Ojeju.
To.
No to chyba on jest bardzo podobny, znaczy chyba, on jest, nie jest ubogą wersją tego domu, bo jest niesamowity. Zobaczcie, co to za artefakt. Pod twoją obronę uciekamy się. E, najbardziej przerażające jest to, że nie ma twarzy ani rąk. Czy jest to jakaś tylko taka część obrazu? Nie wiem. Postawimy to tutaj. Wygląda to niesamowicie. A tutaj mamy co? Kolejny pokój, który, w którym jest wersalka na pewno. Jakiś dywan. No myślę, że parę lat temu to tu jeszcze było całkiem, całkiem. Tutaj mamy jakieś inne meble, fotele. Tutaj było widać, że eksplorowali również ściany w poszukiwaniu kabli. Taki elektroniczny Indiana Jones. Tu kolejne pomieszczenie z jakąś meblościanką. Tutaj może jakaś spiżarka. Mogła tu być jakaś spiżarka. To faktycznie mogło tak być. Tutaj jakieś różne inne rzeczy, ale to głównie są meble, które tak naprawdę jakoś nic nie wnoszą. Możemy jedynie spojrzeć na ten wałek, który jest... No takiego wałka nie widziałem.
Ale powiem Ci, że ja tak y, no byłam, robiłam tu już zdjęcia, ten kontrast, bo to jest żółte i zobacz, y, zielonym się pokrywa sufit. To jest wszystko e, w takim mchu. I on się robi zielony przy tych żółtych ścianach. Ładnie to wygląda.
No bardzo.
I na dole też już masz zielone.
Czyli cały ten obszar jest tak zawilgocony.
No zobacz, jak płyta potrafiła, jak płyta z barku potrafiła zgnić się, rozwarstwić.
No.
No.
Przez wilgoć po prostu.
Mhm. Dobrze, idźmy stąd. Bo tu chyba mamy większość, a...
No tak, nie ma specjalnie, tym bardziej, że mamy jeszcze tutaj coś do zrobienia, bo trzeba by było zobaczyć, jak wygląda, co tam w piwnicy słychać.
No tutaj lepiej, żeby to się nie zamknęło.
Kurczę, wiem, że nie wzięłam ani jednej latarki, zapomniałam.
Ja mam. Chcesz dać ci?
Mm, no, daj mi tą dużą. Daj mi tę kamerkę.
No to trzymaj. Ci dam latarkę teraz. Jednak w piwnicy latarka się może przydać. Mam nadzieję, że te piwnice są połączone, wtedy będzie nam łatwiej jakby e, przejść, wyjść tamtędy, tędy wejść, a tamtędy wyjść. Tak sobie to wyobrażam. Proszę.
Ja też na to liczę. Mhm.
Tylko pod takim kątem, że wolałbym po prostu zrobić tą piwnicę e, szybciej po prostu.
Mhm. Dobra, no lecimy.
To wchodzimy do piwnicy. Zobaczcie, zobaczymy, jak tutaj wygląda. Na razie tu jest stabilnie. Te domy mają to do siebie, że one są bardzo stabilne. Tutaj jest jakiś metalowy, aż dziw, że ktoś tego nie zabrał. Chyba że to jest plastikowe, nie wiem. Wchodzimy do pierwszego pomieszczenia. Tu jakiś zaułek, ale tu nic nie ma poza odchodami myszy.
Zaułek.
Słucham?
Zaułek.
Tak, zaułek szatana. Tutaj. Ha, ja sobie tak myślę, że tutaj przez pewien czas mógł ktoś mieszkać na dziko. Tak mi się to wydaje. Mm, bo tutaj są narzucone co prawda jakieś rzeczy, ale całkiem możliwe, że właśnie w tym pomieszczeniu mieszkała osoba bezdomna.
Mhm.
Tak mi się wydaje. Kartony e, przygotowane tak, żeby sobie to wszystko jakby ocieplić to miejsce. Mm, myślę, że się nie mylę.
Wiesz co, ale też mogło być tak, że ktoś przechowywał tutaj na przykład drzewo i zbierał papiery po to, żeby to palić potem, no.
Na opał. No masz rację, masz rację. Ale mamy tutaj kochanej babuni.
Mhm.
Kochanej babuni mamy karteczkę. Ła, jak się to wszystko tutaj sypie. Co my tu mamy?
Pokaż.
Kochanej babuni.
Mhm.
E, najserdeczniejsze życzenia zdrowia, szczęścia, pogody ducha oraz spełnienia najskrytszych marzeń życzy wnuczka Basia, a do życzeń przyłączają się mąż i dzieci. Rok dwa tysiące czwarty. No to miło. To my się też przyłączamy do babci, jeżeli babcia w ogóle jeszcze no, żyje.
Przeczytałeś to jak ten.
Bo dwa tysiące czwarty rok, babcia, no nie wiem.
dwa tysiące czwarty. Mhm. A, to narzędzie.
Ale jak takie życzenia miała, to myślę, że jeszcze żyje. Co my tutaj mamy?
Tak sobie patrzę, bo tu jakieś takie dziury czy coś, ale nie, tutaj po prostu pomieszczenie kanalizacyjne. E, tutaj mamy, tu mamy wykopane, wykopane dziurę. Myślę, że tędy y, szczury wychodzą. To jest moja tylko taka opcja, bo tam widzę odchody szczurze. O, odchody szczurze.
Oj. <laughs>
Myślę, że pod spodem e, tutaj co prawda nie widać e, łapek, ale to mogło być bardzo dawno temu. Więc, więc to, to jest, ale tak myślę.
To jest zasypane.
Jest to zasypane, no nie do końca.
Chociaż nie, nie, chodzą tędy.
Myślę, że tędy chodzą ten.
Było to zasypane tym, wiesz, ale...
Tym, tak, tak, ale one z powrotem znowu odkopały. Tylko nie jest to sprawa taka, żeby to było cały czas, bo byśmy na pewno widzieli mnóstwo kup. No i innych rzeczy, które, które mogą wskazywać na obecność gryzoni. Tutaj e, luksfery, często wykorzystywane jako popielniczka.
Co się dzieje na dworze?
Wow. Grad leci, słuchajcie. Normalnie grad. Taki mały.
To jest styropian.
Tak. No nieźle. A ja pokręcę z zewnątrz. Pokręcę z zewnątrz. To pomieszczenie. W tym pomieszczeniu to był najprawdopodobniej garaż, sądząc po tej, po tej dużej bramie wjazdowej. No i tutaj kilka rzeczy zostało po prostu przeniesionych, włącznie z tym e, kredensem. No i tutaj szykowano się do jakichś remontów. A z tego co widać, to nie wyszły te remonty.
Ech. No i słuchajcie, dzisiaj oglądaliśmy właśnie taki, ale tam jeszcze coś widzę, coś wam za chwilę pokażę, ale najpierw się pożegnamy. Dzięki wielkie, że byliście z nami na tej eksploracji.
Mhm.
Myślę, że mimo że artefaktów jakoś specjalnie dużo nie było, ale myślę, że wam się podobało.
Myślę, że tak. Mnie się podobało.
No to dobrze, no.
Osobiście. Dużo pomieszczeń, nic w nich może ciekawego, ale, ale taki, no, taki budynek.
To bardzo proszę łapkę w górę i trzymajcie się. Cześć. Tu mamy kask motocyklowy. Kask motocyklowy. Zobaczcie, jaki świetny kask motocyklowy. Dla wszystkich tych, którzy jeżdżą na motocyklach, uważajcie na siebie.